Każdego dnia z determinacją i pasją stajemy do walki o zdrowie, o powrót do pełni sił, o dobro naszych pacjentów. Stawiamy precyzyjne diagnozy, wybieramy skuteczne terapie, obserwujemy każdy, nawet najmniejszy postęp. Pracujemy ramię w ramię, tworząc zgrany zespół specjalistów, gdzie każdy wnosi coś wartościowego. Łączymy środowisko fizjoterapeutów i lekarzy rehabilitacji, bo razem możemy więcej. Już niedługo ponownie połączymy nasze siły, naszą wiedzę i doświadczenie. Tym razem spotkamy się na Kongresie Rehabilitacji i Fizjoterapii. Wiedza, która inspiruje. Dyskusja, która prowadzi do rozwoju i nowych odkryć. Razem dla dobra pacjentów.